Kielicharka marki Value, model V F T osiemset osiem U M I. Musimy rozciąć opakowanie. No i w środku mamy bardzo, myślę, że fajną, wygodną, poręczną walizeczkę, a w walizeczce znajduje się nasza kielicharka. Jest to kielicharka w kolorze czarnym. Zarówno wkładki, jak i sama kielicharka jest w kolorze czarnym, z dosyć ciekawymi designerskimi elementami w kolorze pomarańczowym. Podobnie jak w przypadku często innych kielicharek, tak i tutaj mamy dwie wkładki. Jedna wkładka jest metryczna, druga wkładka jest calowa. Jest to kielicharka, myślę, że jak najbardziej podstawowa. Nie ma tutaj żadnych specjalnych bajerów, z wyjątkiem tego, że na tej właśnie wkładce mamy, tak jak widzicie, taką specjalną suwnicę, która ogranicza nam wyciągnięcie rurki, czyli nie możemy wyjąć tej rurki za bardzo, oczywiście o ile wcześniej sobie ustawimy tą suwnicę w tym miejscu. Dzięki temu kielichy, które będziemy na takiej kielicharce robili, będą zawsze powtarzalne, zawsze będą wyglądały w ten sam sposób. Jeżeli chodzi o wagę tej kielicharki, to waży ona swoje, nie jest to ani dużo, ani mało, natomiast nie jest to najlżejsza kielicharka, jaką miałem możliwość trzymać w rękach, bo te najlżejsze to w moim przekonaniu są kielicharki marki Black Diamond. Ale ta jest jak najbardziej poprawna, jeżeli rozpoczynasz swoją przygodę, nie chcesz zbyt dużo wydać na zakup takiej kielicharki, myślę, że to jest bardzo spoko rozwiązanie i z pewnością wystarczy na długie lata. Podobnie jak inne kielicharki tego typu, także i ta posiada sprzęgło, czyli kręcimy dopiero do momentu, aż usłyszymy charakterystyczny taki przeskok, wtedy kielich jest wykonany. No i to tyle, myślę, że model, tak jak mówię, bardzo ciekawy, e, warty zainteresowania. Jeśli zainteresował Cię ten produkt, no to oczywiście zachęcam do zakupu. Pod spodem, pod tym filmem znajdziesz link, który odeślę Cię do nas na hurtownię, na sklep. A jeżeli już tam jesteś, to po prostu dodaj produkt do koszyka. Sprawdź też inne nasze materiały wideo. Dla Ciebie specjalnie nagraliśmy też cały przegląd kielicharek dostępnych na polskim rynku. Znajdziesz ten film u nas na kanale na YouTube. Także tutaj w opisie materiału, jeżeli oglądasz go na YouTubie, znajdziesz do niego odnośnik.